Cześć, witajcie kochani, poniedziałek, dzisiaj 1 marca, zaczynamy nowy miesiąc, jakieś cele, założenia, dajcie znać, czy macie. Ja się z Wami witam, Magdalena Adigwe, jestem inwestorem nieruchomości na rynku w Wielkiej Brytanii i dzisiaj w Property News z poniedziałku do czwartku o 9:30 przedstawiam Wam najnowsze informacje z rynku nieruchomości właśnie w Wielkiej Brytanii. Wszyscy z niecierpliwością czekamy na środę, kiedy to kanclerz ogłosi budżet, a w międzyczasie najnowsze informacje i zaraz Wam o tym opowiem. Oczywiście, jeżeli podoba Wam się ten feed, to proszę, żebyście się podzielili ze swoimi znajomymi, dali jakiegoś lajka, a także napisali komentarz, jak już tutaj będziecie, czyli napiszcie, skąd jesteście i się przywitajcie, będzie mi bardzo miło. Ania pisze dzień dobry, Jarek dzień dobry i mamy też Facebook userów, bo jest to na grupie, a na grupie trzeba nacisnąć pozwolenie, żebym widziała wasze imię, więc zaczynamy w dzisiejszych wiadomościach naszych Property News z Wielkiej Brytanii. Rząd na razie jeszcze nie ogłosił, ale donoszą nam gazety, że będzie nowy program, który pozwoli ludziom kupić mieszkania z mniejszym depozytem. Tak naprawdę jeszcze nie znamy szczegółów tego programu, dopiero poznamy je w środę, kiedy Rishi Sunak ogłosi budżet, ale ma być to coś na zasadzie gwarancji kredytów hipotecznych, żeby, jak wiemy, w czasie, kiedy w marcu tamtego roku, kiedy ogłoszono lockdown i pandemię, to większość banków wycofała się z 5% depozytu. I do dzisiaj tak naprawdę większość banków chce 10% depozytu, więc rząd, żeby zachęcić ludzi, czy młodych, szczególnie młodych ludzi, pisze na swoich stronach, do tego, żeby kupowali domy, to będzie gwarantował kredyty hipoteczne z depozytem 5%. Mają być ogłoszone właśnie szczegóły tego w środę i miał być ten program, by być dostępny już od kwietnia, więc miało być to w przeciwieństwie do Help to Buy, który był wycofany w grudniu 2016 roku, to miałby to być program, który nie będzie tylko dla first time buyers i nie tylko na nowe nieruchomości. Czyli ma być on dla nieruchomości do 600 tysięcy, więc będzie taki cap tego, jaka cena tych nieruchomości, ale nie będzie on dla first time buyers tylko. Więc tutaj dużo spekulacji. Mówi Jarek, że nieruchomości pójdą w górę.
Zobaczymy, ale robi rząd wszystko, żeby coraz więcej ludzi kupowało nieruchomości, wiadomo, jak jest z popytem i podażą. Pisze Agnieszka, cześć Paul, cześć, witam, Jarek z Rogby, witam, o, się tutaj witacie, świetnie, że jesteście z nami, stali słuchacze, którzy tutaj ze mną są. Magda, cześć Magda, Jola i Jarek pisze, że nieruchomości pójdą w górę. Będziemy obserwować rynek, w środę dowiemy się wszystkich szczegółów, jeżeli chodzi o ten nowy program. A wy oczywiście, jeżeli Wam się podoba ten feed, to podzielcie się z nim swoimi znajomymi, może ktoś, kogo lubicie, potrzebuje i skorzysta z tych informacji, do tego, że właśnie będzie można kupić nieruchomości z 5% wkładem znowu. Zobaczymy, jak to wpłynie oczywiście na rynek, ale też zobaczymy, jakie będą dokładne szczegóły tego programu już w środę przy ogłoszeniu budżetu. A my przechodzimy do naszego następnego newsa, to nieruchomości na wynajem, to tenanci z nowym rokiem w styczniu, 27% wzrost, jeżeli chodzi o nowych tenantów, nowych najemców, ogłosiła ARLA. I ten wzrost jest z 64% w grudniu do 81% teraz, więc wzrasta zapotrzebowanie na nieruchomości na wynajem, wzrasta ilość osób, które wynajmują i to jest trochę mniejszy ten rok, ten procent niż w styczniu 2020 roku, gdzie to było 88%, a na pewno wyższy niż w styczniu 2019 roku, gdzie ta liczba była 73, więc wzrasta zapotrzebowanie na nowe tenancies, czyli na nieruchomości pod wynajem i to przedstawia ARLA co miesiąc te liczby Stowarzyszenie Landlordów, więc oczywiście dopisane jest, że rząd musi przedstawić i wziąć pod uwagę jakieś finansowe wsparcie dla właśnie wynajmujących, którzy mają problemy z płaceniem czynszu. Na razie nic tego nie zapowiada, nie ma żadnych informacji na ten temat, że będą jakieś będą zapomogi, tak się to nazywa, jakaś pomoc, czy to dla landlordów, czy to dla wynajmujących. Oczywiście wszystkie organizacje do tego, większość organizacji do tego namawia, jak Generation Rent, jest dużo artykułów na ten temat w Landlord News dzisiaj, więc jeżeli chcecie sami zobaczyć, co się dzieje, to polecam też sobie poczytać. Marcin pisze, Bristol jeszcze bez słońca, ale newsy muszą być. Oczywiście Marcin stały, nasz bywalec. Gosia, pozdrawiam, witam, cześć. Owszem, będą kupować, Jarek pisze, ale darmowe pieniądze na rynku spowodują wzrost. Darmowe pieniądze.
Będą gwarantowane kredyty. Zobaczymy, jakie będą szczegóły. Na pewno jest to zmiana, ponieważ będą też nowy rynek wtórny, czyli nie tylko nowe budownictwo, jak to było w przypadku Help to Buy. Więc na pewno rząd w jakiś sposób cały czas, że tak powiem, steruje tam trochę tym rynkiem nieruchomości i próbuje go w jakiś sposób ukierunkować. To na pewno, bo dużo się podpisał jakiś memorandum. Ja się pytam, Magda, co tam z projektem Gigafactory w Coventry? Czy Council podpisał jakiś memorandum z inwestorem? Nic mi nie wiadomo o tym, monitor, i jak będziesz coś wiedział, to daj nam znać. Ja się nie natknęłam na żadne informacje z tym związane. Więc następny nasz ostatni news to landlord, który dostał szoku, kiedy hydraulik, gas engineer pojechał wymienić meter reading i odkrył plantację marihuany w jego domu w Nottinghamshire, który wynajmował. Po prostu była plantacja marihuany, gdzieś około 30 roślin, nie wiem, jak to się nazywa, słuchajcie, nie mam żadnego pojęcia. To są rośliny, tak, które się, jest tutaj na zdjęciu, 30, bardzo dużo wygląda, że cały pokój i też było to oczywiście z szkody, które spowodowane są tym, żeby ten dom dostosować do takiej plantacji, oszacowane były przez landlorda na jakieś 3,5 tysiąca funtów. Do tego, ponieważ elektryka i to źródło zasilania zostało ominięte, więc nie płacono tam rachunków szkody, z tego powodu to jakieś 2,5 tysiąca funtów. Osoba, która była odpowiedzialna za to z Bristolu, dostała 2 lata więzienia za to, że właśnie robiła tam tak zwaną plantację sadzonek. O, Jarek pisze, mówi sadzonki, dobrze, świetnie, dzięki bardzo, bo to nie jest akurat temat mojej specjalizacji, że tak powiem, ale powiem Wam z własnego doświadczenia, że jestem w szoku, jak łatwo można znaleźć ludzi, którzy wezmą od Was domy, ponieważ jakby ja się tym tak aż bardzo nie interesuję, a napotkałam się i natknęłam na osoby, które to oferują, więc nie jest to jakoś trudno, bo ani tego nie szukałam, ani, tak jak mówię, nie jestem w tym temacie dobra, ale oferowano nam dosyć otwarcie, żeby część z domów rent to rent właśnie oddać i sadzić tam sadzonki. <laughs> I nie pamiętam już, jakie to były pieniądze, ale chyba nie aż takie duże, żeby mnie przekonały, więc nie mogło być jakichś kokosów z tego wielkich. <laughs> To oczywiście był żart, ale szkody takich domów, nie wiem, czy zauważyliście i widzieliście, czasem są one na sprzedaż, właśnie, gdzie jest Elektryka cała do wymiany, bo przeważnie jest to wszystko popalone, więc tu ważne jest, znowu z takich artykułów możemy się nauczyć tego, że ważne jest, żeby sprawdzać nasze nieruchomości i żeby też nasz agent, czy to my sami, żebyśmy sprawdzali, no bo przecież jeżeli tam poszedł gas engineer i wyczuł, że coś się dzieje, no to my też byśmy, gdybyśmy sprawdzili nasz dom. Tutaj policja od razu się tym zajęła, piszą i bardzo jakby proszą o to, żeby donosić takich rzeczy, o takich rzeczach i ponieważ może być to niebezpieczne, oczywiście jest to criminal offense, ale myśmy kiedyś zgłosili, powiem Wam, z boku naszego domu, który my mamy sąsiadujący dom, mieliśmy podejrzenia, dalej mamy, że zresztą tenanci zgłosiliśmy to na policję i tak naprawdę nikt tam się tym za bardzo nie zainteresował, więc nie wiem, jak to działa, może w Coventry aż tak bardzo nie są tym zainteresowani, jak w Nottinghamshire. To by było na tyle dzisiaj nasze wiadomości z rynku Wielkiej Brytanii. Czekamy na środę i czekamy na to potwierdzenie tych wszystkich, czy to Stamp Duty Extension, czy Capital Gain Tax, nie wiemy jeszcze, co będzie z Capital Gain Tax, czy Corporation Tax, czy właśnie ten program 5% depozytów. Czekamy na to potwierdzenie w środę i na pewno Wam o tym tutaj doniosę. Jarek pisze, wilgoć, jaka tam musiała panować na takiej plantacji, musiała w dużym stopniu uszkodzić nieruchomość. Pewnie tak. Ja dokładnie nie wiem, jak to się dzieje, ale na pewno były tam szkody, te 3,5 tysiąca to myślę, że są tylko wywiercone dziury, jakieś inne rzeczy, ale oprócz tego oczywiście trzeba taką nieruchomość całą na nowo wyremontować. Cieszę się bardzo, że jesteście tutaj ze mną. Jeżeli Wam się podoba ten feed, to proszę, żebyście się nim podzielili, żebyście dali lajka, żebyście skomentowali, wtedy na pewno jakiś ten algorytm, cokolwiek to znaczy Facebooka, działa, tak mi mówią, więc ja im wierzę, specjalistom. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, co się dzieje na rynku Wielkiej Brytanii, to zapraszam Was tutaj codziennie od poniedziałku do czwartku o 9:30 na Property News, a na mój kanał na YouTubie, na różnego rodzaju te filmiki o tematyce nieruchomości, a na mój fanpage na Facebooku, właśnie gdzie robię różnego rodzaju live'y o tematyce oczywiście nieruchomości. Dla Was pozdrawiam bardzo serdecznie, życzę Wam miłego dnia, poniedziałek, 1 marca, początek nowego miesiąca, początek nowego tygodnia. Idźcie i podbijajcie świat. Pozdrawiam i do zobaczenia jutro.